Urodziłam się we Wrocławiu, tutaj też chodziłam do szkoły podstawowej, do szkoły średniej i na studia, czyli w osiemdziesiątym roku zaczęłam studia na Politechnice. Po trzech latach stwierdziłam, że to z-, chyba nie jest to, co mnie interesuje, czyli Wydział Informatyki i Zarządzania, i poszłam, no zdałam egzamin wstępny i dostałam się na historię i studiowałam przez dwa lata równolegle. Wtedy zaangażowałam się od razu, właściwie można powiedzieć, w N Z S. Działałam dosyć intensywnie. Pierwsza taka ważna rzecz, która była, to był strajk lutowy, czyli strajk o zorganiz-, o, o zarejestrowanie związku. I to było dość ważne. Skończy-, zakończył się sukcesem. Na tym strajku różne rzeczy się działy i wpadł taki pomysł, żeby założyć czytelnię i bibliotekę wydawnictw bezdebitowych i ja się tym zajęłam. I rzeczywiście sporo tych książek mieliśmy. Na posz-, na kolejnych strajkach, bo był później, no były jakieś dwa strajki jeszcze, już też nie pamiętam dokładnie, ta biblioteka funkcjonowała i to się sprawdziło. No i tak do trzynastego grudnia rozbudził mnie tato, mówiąc, że coś się dzieje. Pourywały się kontakty. Naprawdę w tym momencie tak, telefony nie działały, nie, adresy, myśmy zasadniczo tak nie bardzo wiedzieli, kto gdzie mieszka. Częściowo się wiedziało, jak się było z kimś bardziej zaprzyjaźnionym, ale masę osób to się nie wiedziało. Na uczelni się nie można było spotkać, bo zamknięta, nie było zajęć. Telefony nie działały, no więc był taki moment, taki moment zawieszenia. W końcu jakieś kontakty udało mi się złapać. A mnóstwo się działo już moich takich bezpośrednich, albo się ukrywało głęboko gdzieś, tak, że ciężko było do nich dotrzeć. Przyjechał Ubek z dwoma zomowcami przed dziesiątą, oni mieli takie te pepesze, tam nie wiem, ja się nie znam, ale w każdym razie w mundurach moro i z tym, z pistoletami jakimiś. I zabrali mnie z domu. Ponad sto osób zostało przywiezione. To byli głównie pracownicy naukowi różnych uczelni, pracownicy instytucji kultury, Ossolineum na przykład. Taka, taka była akcja. Nas wszystkich zwożono na tę Łąkową, później do cel w areszcie. No i tam dostawali wszyscy decyzję o internowaniu. Ponad pięćdziesiąt osób z Wrocławia pojechało do Gołdapi. No i w tej Gołdapi spędziłam Byłam do trzydziestego kwietnia, więc ponad trzy miesiące. Wypuścili mnie na przepustkę i miałam wrócić dwunastego maja. No ale mój tato po prostu zrobił wszystko, żebym nie wróciła. W związku z tym dwunastego maja wylądowałam w szpitalu. To jest moje zdjęcie z internowania w Gołdapi. To zdjęcie to chyba było robione do indeksu, jak zaczynałam studia i na pewno miałam je w legitymacji N Z S u, którą mi zaiwanili ubecy. Zaczęłam działać. Po kościołach można było łapać jakieś kontakty. No ja jakoś właśnie w ten sposób się gdzieś tam pojawiłam, nawiązałam u znajomych, też się pojawiłam. Miałam panów pod domem, siedzieli pod domem całymi dniami w samochodzie, dwóch siedziało, a, bo wszyscy mi mówili, uważaj, czy nie masz ogona, no ale nie miałam, także nie chciało im się za mną chodzić, no i na szczęście, ale telefon był na pewno na podsłuchu. To było chyba dwudziestego dziewiątego sierpnia, znowu mnie zamknęli, znowu mnie internowali. Byłam internowana bodajże siedem dni, ale siedziałam dziesięć, ponieważ trzy na dołku, a później siedem dni na Kleczkowskiej. Uważam, że wszystkie kobiety, które były ze mną w celi wtedy, miały się ze mną zaprzyjaźnić na zasadzie takiej, że może zacznę coś mówić. No i dalej coś robiłam, bo to ciągle były jakieś kontakty, a to jakiś kolportaż, a to ktoś mnie wysyłał do Warszawy coś załatwić. Różne rzeczy się robiło. No i znowu czwartego października przyszli ponownie po mnie, ale mnie nie było w domu, więc się zaczęłam ukrywać. Ja złożyłam wniosek o paszport i dostałam w osiemdziesiątym czwartym roku. To pojechałam do tej Francji i zlecili mi zadanie, żebym pojechała do Giedroycia, do Maisons-Laffitte. Umówił się ze mną, kazał mi przyjechać określonego dnia. I pierwsze pytanie było takie, kiedy pogodzi się Frasyniuk z Morawieckim? Na co ja, znając historię całą i wiedząc dużo na ten temat, powiedziałam, że oni się nie pogodzą. Dla niego to było takie dość naturalne, bo każdy, kto przyjeżdżał, miał coś do powiedzenia, swój punkt widzenia jakiś ze swo- od swojej strony, więc on bardzo chętnie ludzi wypytywał, żeby mieć ogląd sytuacji. W osiemdziesiątym piątym roku wzięliśmy ślub. Wtedy, ponieważ mój były mąż się ukrywał, nagle się objawił. Zaczęli go, przyszli po niego na uczelnię. Rektorem był Kaleta, zachował się bardzo, bardzo właściwie i bardzo w porządku. Było mnóstwo ludzi na, na naszym ślubie. Mnóstwo, pełny kościół. Orzech dawał nam, to akurat z przyjęcia jest, ale zaraz poszukam. No te zdjęcia już są po prostu dość mocno zniszczone. Córeczka, tu jak była malutka, tu już jest większa. No ona też, ona też działała, w tym sensie, że pod pupą woziła ulotki.
<laughs> Ale to był pomysł Sławka, bo ja bym na coś takiego nie wpadła. A on miał różne pomysły. No i w wózeczku pod pupą woził z Iwonką, jeździły ulotki. O, tutaj jak ją karmię, ona tutaj miała, nie wiem, może trzy, może cztery miesiące. Kąpana, malutka, tu śpi. No słodka była, dała się wyspać, dawała się wyspać. No i tak do osiemdziesiątego dziewiątego roku, do Okrągłego Stołu. No to już tak żyliśmy bardziej, bardziej tymi właśnie wydarzeniami i tym, co się działo, i tym Okrągłym Stołem. Byliśmy raczej tym zniesmaczeni. To, że to wszystko później okazało się nie takie, jak myśmy sobie wyobrażali, że tak naprawdę wiele rzeczy było nieciekawych, działo się w kraju po osiemdziesiątym dziewiątym roku, czy nawet jeszcze w osiemdziesiątym dziewiątym. Uważam, że tacy ludzie jak ja, jak mój mąż i w ogóle nasi znajomi, zasadniczo zostaliśmy wykorzystani przez pewną grupę osób, którzy po prostu po swojemu urządzili to, co chcieli. No gdzieś to tam jakoś się teraz odwraca, ale wiele rzeczy, wiele rzeczy jest trudnych do odwrócenia i trudnych do zmiany jakby kierunku, w którym się dzieją sprawy. I to widać, nawet te wybory ostatnie pokazały po prostu, że społeczeństwo nie rozumie wielu rzeczy, nie chce rozumieć. Skupia się na naprawdę takich, no, emocjonalne to są decyzje to o, o pójściu do, na głosowanie i oddanie głosu. Po tylu latach nie jesteśmy społeczeństwem w pełni dojrzałym, jeżeli chodzi o, o demokrację, o zasady jej działania, o funkcjonowanie w tej demokracji, o świadomość, co jest ważne, co jest nieważne. Nie jest to wszystko trwałe, nie jest to ugruntowane tak bardzo. No, no muszą minąć jakieś pokolenia chyba, żebyśmy... Pewnie jest to koszt tego, że byliśmy pod, raz pod zaborami, bo to też odcisnęło swoje piętno, a dwa pod, pod okupacją tak naprawdę sowiecką i pod tym, że wszystkiego się uczyliśmy i łatwo było nami manipulować, łatwo było nami sterować. Być może jest to koszt, który musimy ponieść, może za jakiś czas będzie, będzie lepiej. Mam taką nadzieję. No.